Jeśli na przykład napotkaliście na jakieś słówko w jakimś innym miejscu i chcielibyście je wyszukać w kursie, żeby je sobie na przykład dodać, to można to zrobić. Ja na przykład sobie wejdę w ten kurs angielski C1 No Problem i kliknę Ctrl F, czyli wyszukaj, czyli taki standardowy klawisz wyszukiwania w Windowsie i na przykład wpiszę sobie słówko, powiedzmy unusual. Unusual. Mamy dwa wyszukiwania. Tutaj mamy w stronie prezentacyjnej A Very Unusual Caller. Zobaczmy sobie, co jeszcze jest. No i mamy oczywiście to jako ćwiczenie. I teraz co możecie zrobić, zamykając sobie okno wyszukiwania, można dodać sobie to wyrażenie do powtórek. Bardzo niezwykły rozmówca, very unusual caller.
A very unusual caller.
I klikając wiem, prawie nie wiem, dodajemy sobie to słowo do powtórek. Ja klikam wiem i za 3 dni pojawi się w powtórkach.